Siema, siema. Dzisiaj znów będziemy jechać na Przehybę. Jesteśmy w tym momencie na parkingu pod kaplicą Świętego Franciszka i za chwileczkę zmierzamy w kierunku Przehyby, ale tym razem będziemy zjeżdżać zielonym szlakiem do Szczawnicy. A na zielonym szlaku do Szczawnicy znajduje się singiel o dzikiej nazwie Kuna. Co myślisz o Beskidzie Sądeckim?
Jest przepiękny, polecam. <laughs>
A ty masz chyba jakiś nowy rower.
Tak jest.
Skąd ten rower masz?
To jest, Macieju, maszyna Olafa Odziomka.
Będziesz jeździł tak szybko jak on na nim?
Pewnie nie. <laughs>
Na Przehybę zgodnie ze sztuką powinno się startować pod kaplicą Świętego Franciszka, ponieważ umożliwia nam to zjazd najlepszym singlem bezpośrednio do auta. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda ten szlak, jak wygląda żółty szlak i singiel Secret Ever, to odsyłam Was do mojego poprzedniego filmu. Tu gdzieś w tym miejscu będzie znajdował się link. A póki co podjeżdżamy do góry. No i na początek będziemy jechać szlakiem zielonym do Szczawnicy. Następnie wyjeżdżamy z powrotem Połoniną Szlachtowską do góry na Przehybę. No i z Przehybki na koniec zostawiamy sobie wisienkę na torcie w postaci wcześniej wspomnianych szlaków, czyli żółtego i Secret FR, sekretnej ścieżki, najlepszego singla w Beskidzie Sądeckim. Ze Skrudziny wjeżdżamy do Gabonia,
50 zł za przejście do Radwoja. Maciek, przestań mówić do siebie.
a za chwileczkę dojedziemy do Szlabanu, skąd mamy około 7 km do schroniska. A na górze czeka na nas piwo. Jeszcze 3 kilometry,
To już z uśmieszkiem, czy jesteśmy połowy.
ale nie do schroniska. Do końca asfaltu. A? No i jesteśmy właśnie na tym rozwidleniu, z którego później będziemy ruszać w kierunku Szczawnicy. A dokładnie będziemy jechać oto tym zielonym szlakiem, który tutaj widzicie za mną. No i dojechaliśmy do schroniska. Standardowy przystanek. Trzeba się posilić, czegoś napić. To ja może się napiję piwa. Dzień dobry, dla mnie będzie Serce Beskidu Lager i pierogi ruskie. Jak będziecie znowu na Przehybie, oglądacie sobie widoczki.
Model, bo ja mam tak samo ten z petrolem.
Dzisiaj akurat Tatr nie widać. Pijecie regionalne piwo Serce Beskidu.
Ty też je kupiłeś? Ja też je kupiłem.
Tak trzeba żyć. Mała Przehyba. 1150 metrów nad poziomem morza. No to zaczynamy zjazd zielonym szlakiem z Przehyby do Szczawnicy. Fajnie.
Ale ciepło, no fajnie, bo tam było zimno, tam kurde wiecznie się na przykład wiać.
No i tutaj zaczyna się właściwy szlak zielony do Szczawnicy. Trzeba skręcić w lewo. Wjeżdżamy na Kunę. Jest technicznie, wąsko. No, kamieniście. Taki odcinek bym powiedział mocno trialowy. Kamyczki, korzonki, między drzewami wąsko. Śmiesznie, śmiesznie. Fajna kuna, nie? Ale to jest taka właśnie kuna, niby fajna, ale dzika i zdradliwa.
Chuj, to jest kurwa żółty, to jest pikuś.
No. Każdy łoi ciągle ten żółty i żółty i sekret, a mało kto wie, że zielony szlak do Szczawnicy to jest naprawdę dobry singiel. Jedziemy? Wpiąłem się! No i super jest kuna i widoczki ładne. Trochę jazdy. I jakaś hopeczka się znalazła. <laughs> Dobra to jest.
Bardzo techniczny szlak. No piękny szlak. <laughs> To trzeba powtórzyć. Nie ma opcji. Najlepiej to wziąć na prawo, tutaj przez paprotki.
Ej, zajebiste! Ale też boję się, że nie będzie już dalej takiego czegoś.
No, ale... No, dobrze było. Trialowy odcinek zrobiony. Po wyjeździe z Kuny zaczyna się taka przyjemna ścieżynka widokowa. Widać, że tutaj szlak wózkowy. I na prawo! Trzeba być twardym, nie miętkim. Ten zielony szlak na pewno jest interwałowy. Co chwilę mamy zjazd, podjazd. No, człowiek przynajmniej nie ma czasu na to, żeby odpocząć. No i wygląda to zacnie.
Ale pięknie widać trzy korony po prawej. Dojechaliśmy właśnie do szutrówki zielonym szlakiem. Tutaj jak widać szlak w prawo prowadzi cały czas ścieżką ubitą. No takie nudy, dlatego szukamy teraz czegoś, żeby zjechać jakimś dzikim, przygodowym singielkiem. A tak z ciekawostek w ogóle Kuna nazywa się dlatego, ponieważ jak zobaczymy tutaj na mapkę, zielony szlak prowadzi przez Kuni Wierch, 982 metry nad poziomem morza. Tutaj z szutróweczki odbijamy w lewo na Gabańkę i dalej się ciągnie zielony szlak. Jeżeli ktoś z Was zna jakieś fajne, dzikie singielki w tym rejonie, to bardzo proszę podzielcie się tym w komentarzach. Chętnie przygarnę. Dojechaliśmy zielonym szlakiem, a właściwie prawie zielonym szlakiem do Szlachtowej, ponieważ zboczyliśmy na ten oto pagórek tutaj, który widzicie przede mną. A zboczyliśmy dlatego, żeby przejechać fajniejszymi połoninkami, ala łąkami. I taki właśnie jest ten zielony szlak. Jest tutaj dużo pagórków, przez które przejeżdżamy, także szlak jest mocno interwałowy, ale ścieżka jest na pewno dużo bardziej techniczna niż szlak żółty z Przehyby do Starego Sącza. Zjeżdżamy do Szczawnicy, chyba że odbijamy wcześniej to do Szlachtowej. My ze Szlachtowej będziemy zmierzać tamtymi łąkami, czyli tak zwaną Połoniną Szlachtowską z powrotem na Przehybę. Tam szlaku nie znajdziecie, na mapie widnieje tylko linia przerywana, dlatego jeżeli będziecie mieli ochotę, to z pewnością warto wykorzystać nasz GPX. Żeby skręcić na nasze połoniny szlachtowskie, musimy w pewnym momencie odbić w lewo przy karczmie góralskiej, którą widzicie tutaj po lewej stronie.
I tutaj zaraz za kościołem odbijamy w prawo. Tak jak widzicie, szlak niebieski, czarny szlak narciarski. Tutaj, tutaj. I proszę bardzo, wjeżdżamy właśnie na Połoniny Szlachtowskie. Pięknie przegrywają nam świerszcze. I tak prawdopodobnie przez cały czas, gdyż te łąki towarzyszą aż do samej góry, aż do najbliższego szczytu, czyli Pieniężnej. Uwaga, złe psy. Warto zaryzykować dla tych widoków. Cześć!
Szkoda, że Piotrka nie ma, bo by na pewno do niego leciał.
Cześć Buruś, cześć! Jadąc cały czas czarnym szlakiem narciarskim, dojeżdżamy do Bacóweczki, Sołowieczki, pewnie można kupić serek, ale pokażę wam coś, co jest za mną. Mianowicie przepiękne widoki. Tu widać trzy korony. Chwilę temu, jak byłem za tymi drzewami, widać było przepięknie tatrzańską panoramę. No jest po prostu cudownie. Dalej, jak popatrzymy na lewo, widać Durbaszkę wysoką, a tutaj na lewo, tam w oddali przełęcz Rozdziela, czyli przełęcz, na której oddzielają się Beskid Sądecki od Pienin. Bardzo ważna przełęcz. A my udajemy się dalej. Be. Be. No spójrzcie, jaka sielanka. Pięknie. No i wyłoniły się cudownie taterki. Wszystko widać jak na dłoni. Piękne widoki. A cały czas jesteśmy w Beskidzie Sądeckim. Pieniny zaczynają się dopiero tam. A my jesteśmy na Połoninie Szlachtowskiej. Gdzieś za kilka dłuższych chwil dojedziemy z powrotem do Przehyby. I tak się ciągną te łąki cały czas. Łąki, łąki, łąki. Non stop. Pięknie! No i dotarliśmy do punktu o nazwie Połoniny Szlachtowskie, 855 metrów nad poziomem morza, ale za Połoniny to można uznać tutaj wszystkie te łąki, które ciągną się od samej Szlachtowej.
Na razie.
I już powoli dojeżdżamy. Po lewej widać rakietę po raz drugi dzisiaj, schronisko. Także Przehyba razy dwa. Raz od Gabonia i raz od Szlachtowej Połoniną Szlachtowską. Niczego nie żałuję. Końcówka drogi to prawdziwy wypych, no ale czym byłaby wycieczka bez wpierduro. Wszyscy są zadowoleni. Poza tym to już końcówka, bo za kilka metrów mamy pit stop w schronisku.
I różne inne przyjemne rzeczy. Co mogę powiedzieć o dzisiejszym zielonym szlaku do Szczawnicy? Jest to na pewno trasa dla bardziej zaawansowanych kolarzy, z tego względu, że jest na niej dużo trawersów, dużo technicznych trawersów z korzeniami, na których trzeba wykazać się już prawie trialowymi umiejętnościami, żeby to przejechać sobie gładko i płynnie. Później ta ścieżka przeradza się w szutrówkę, która prowadzi bezpośrednio do Szlachtowej lub Szczawnicy, w zależności gdzie odbijemy. Na naszym GPX-ie, który również znajdziecie w opisie pod tym filmem, jest trasa alternatywna do zielonego szlaku, ponieważ nie chcieliśmy jechać tą szutrówką, tylko właśnie polanami przez polne drogi prosto do Szlachtowej, nie do Szczawnicy. Później ze Szlachtowej podjeżdżaliśmy przepięknymi połoninami. No, trasa, powiedziałbym, łagodna, jeżeli chodzi o podjazd. Są elementy, gdzie trzeba rower wypchać, ale raczej jest to trasa na tyle przyjemna, że naprawdę jedziemy i podziwiamy widoki, które są dookoła nas wszędzie. Na Tatry, na Pieniny, na Beskid Sądecki. Naprawdę ścieżka, którą Wam prezentujemy, to prawdziwe romantyczne enduro, na którym przede wszystkim trzeba się zrelaksować, no i podziwiać. Do końca jednak to jeszcze nie jest takie romantyczne enduro, z tego względu, że początek zielonego szlaku jednak jest czymś w rodzaju wpierduro. Wszystkie potrzebne linki, GPX-y znajdziecie w opisie filmu, także zachęcam do pobierania, udostępniania. No i oczywiście nie zapomnijcie skomentować czy zostawić lajka, jeżeli Wam się podobało. Do zobaczenia.